Witam serdecznie. Dzień drugi moich zmagań w górach. Dlaczego wczoraj nie nagrywałem? Otóż dlatego, że po prostu to był taki dzień dla mnie. Wejście na Śnieżkę było dla mnie takie spełnienie marzeń. Takie wejście na wschód słońca. Spokój. Cisza. Rano pełno jeleni. Dobra, ale to teraz wam powiem, jak dzisiaj, jaki jest plan. Plan dzisiaj jest taki, że idziemy do chatki górzystów. Tam jemy naleśnika. A jak, a jak będą siły, a będą na pewno, to idziemy do Szklarskiej, na przez Wysoki Kamień. Mam zamkniętą kopalnię. Nie przy, przez Stanisław. W ogóle taką historię wam opowiem. Wczoraj jadąc z Karpacza przed Szklarską zabrałem to Stowowicza. Pan lata paralotnią tutaj po Izerach, Karkonoszach i mówi tak, że jest plan, na chwilę plan, żeby w kopalni Stanisław zrobić apartamenty albo jakiś hotel. Przystanę. Albo jakiś hotel. Ono, pan ma na to budżet dwudziestu miliardów złotych, czyli pewnie gdzieś posmaruje i dostaną to pozwolenie. To jest najlepsze, że to jest obszar Natura dwa tysiące, Park Ciemnego Nieba. Yy, no Karkonoski to nie jest, ale no masakra po prostu. Jak to zaczną, jak to mówić, urbanizować, to zaczną tam budować. Zaraz zaczną się domki, sromki, śmieci przede wszystkim. No ale dobra. Fajnie, że mi taką opowieść tam sprzedał. No też nieraz nie wiesz, co się dzieje w okolicy. Oh. I mam taką bluzeczkę, taką... Właściwie to jest rowerowo-górska ta bluzeczka. Taka chyba dziewięćdziesiąt złotych mi kosztowała, ale bardzo fajna, przyjemna. Człowiek tak się w niej nie poci, ani nic. W ogóle podchodziłem teraz wejściem do tej wieży widokowej. Masakra. To jest masakra po prostu, te wejście. I jesteśmy już na asfalcie. Dokładnie godzinę mi zajęło wejście tu do tego miejsca. Jakoś tak szybko mi ta droga mija, nie wiem czemu.
Ach. O, trochę wiaterku, o. Nie fajnie się idzie. Czuję też, że na chatce będzie tłok. No ale trudno, musi, muszę się z tym liczyć, bo mogłem wyjść rano, ale chciałem zjeść śniadanie dzisiaj przynajmniej. W ogóle dzisiaj było tyle ludzi na śniadaniu, że praktycznie nie było miejsca. Przed chwilą mijałem takiego pana, co zbierał jagódki, rowerkiem sobie przyjeżdża. Powiem wam, ten chłop jest kurwa ślepy. Mówi, że to jagód nie ma. Pełno przy drodze jest jagód. No i, i są kurwa jagody, nie? A ten chłop nie widzi tego, nie? Nie wiem, czy on jest ślepy, czy... Masakra, ja, ja już chyba... No zaraz wam pokażę, czekajcie. Może nie ma ich tak, wie, wiecie, aż tak, wiesz, żeby trzepać. Ale... Jak dla mnie... O! Patrzcie. Tu są... Proszę bardzo, jagódka, jagódka, jagódka. A ten chłop, kurwa, tego nie widzi. Ja nie wiem. Jesteśmy na pola, na hali izerskiej. I czy ktoś w ogóle wie, jaka jest historia tego miejsca? To miejsce było kiedyś, nazywało się osadą. Osadą po prostu, nazywało się Gross Iser, czyli Wielka Izera. Wielka Izera. Dlatego mamy tutaj takie miejsca jakby domów. A dlaczego te domy zostały zburzone? Bo potem za już w czasach takich międzywojennych ten obszar należał do Niemiec i, i był to poligon doświadczalny niemieckiego wojska. Potem w czasach P R L u tutaj po prostu rozminowano to miejsce, ale nie, to jakby nie, nie spuszczono z, z jego oka. Dlaczego tutaj jest taka przestrzeń między górami? Tak ja wam powiem. To miejsce było codziennie orane. Codziennie. A wiecie dlaczego było orane? Żeby było widać ślady, czy ktoś z Czech nie przychodzi. I po prostu Straż Graniczna codziennie orała tą polanę. Rozumiecie, to, to musiała być mordercza robota. O, i tu mamy takie właśnie ruiny z dawnego domu, tam kolejne.
A przysłowiowa chatka górzystów to była po prostu nowa szkoła. Tak to się nazywało, nowa szkoła. O. Bo tam była kiedyś szkoła. Nawet jest tabliczka tam, którą wam pokażę później, jak chyba, chociaż może nie wejdę tam nawet. Zobaczę, jest ludzi, ale sądząc po, po ilości samych rowerzystów, to już tam idzie trochę ludzi. Jak wam mówiłem, tak jest. Piszę, nowa szkoła wybudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Także widzicie, nie kłamałem, wszystko jest. To była kiedyś szkoła. Tak sobie właśnie chciałem poruszyć ten temat, już wczoraj chciałem ten temat poruszyć. Ale czy ktoś tu kurwa widział cietrzewia? Pełno jest znaków, że nie wchodzi, bo cietrzewie, kurwa. Czy ktoś widział tutaj cietrzewia? Ja się pytam. Bo, bo ja jeszcze jeżdżę tu z pięć lat, dobre. Jeszcze nie widziałem cietrzewia. Wiecie, że pierwszy raz idę taką drogą? I taką miałem myśl, bo tam był znak wycinka, nie? Tylko szkoda, że leśnicy z dwóch stron go nie wysieli, czyli od mojej strony nie było wycinki, tak jakby, ale wychodzę tu tym szlakiem i jest. I nawet y, widzę, że rowerami jeździli tam, czyli podjeżdżali tam po tych, tych, tych stopniach drewnianych. I to jest właśnie ten. I potem, potem są zdziwieni, że ten, że ludzie wchodzą w wycinkę. No i no jak mają nie wejść, jak to jest praktycznie jedyna droga. Ja sobie tak naprawdę ich ominąłem, bo słyszałem maszyny, nie? A myślałem, że tam gdzieś po drugiej stronie sobie tam. A wycinali ten odcinek, no nie widziałem ich. I takie to jest właśnie to. Tutaj znajdują się wyrobiska kwarcu. A co za tym idzie i złota. Także może w potoku znajdziemy złoto. O. Ale powiem wam, w lesie to jednak inna, inaczej się idzie w lesie. Jest ciepło, ale nie jest gorąco. No to bene, ja się ubrałem tak na długo. Dlaczego się ubieram na długo? Do lasu. Ponieważ raz kleszcze, dwa słońce mnie nie spali. Gębę mam posmarowaną, szyję mam posmarowaną, dupę mam posmarowaną. Także idę.
Taka mnie naszła teraz refleksja, bo ludzie mówią, że Karkonosze i Izery są zapchane. Tak, popularne miejsca są zapchane, ale tutaj ja idę około dwudziestu minut, ja mijam tylko rowerzystów, tak? Bo ludzie po prostu z Świeradowa idą do chatki górzystów, idą do yy, na jak to się nazywa? Kurde, zapomniałem. <laughs> Zapomniałem. I Stóg Izerski, tak samo z Karpacza, idą na Śnieżkę, na ze Szklarskiej idą na Śnieżne Kotły, idą na Szrenicę. To są miejsca popularne, bo są blisko, tak? A już się zapo... Ja jestem gdzieś teraz, mam już... Czekajcie. dwunasty kilometr, czyli tak naprawdę już połowa drogi za mną. I ja nie mam z tym problemu, że idę sam. Czy się cykam? Nie, bo wiem, że tutaj nie ma niebezpiecznych zwierząt. Nóż zawsze mam przy sobie. Zawsze mogę wyciągnąć, kogoś potraktować oczywiście. Jak będzie agresywny, czy... No zawsze, zawsze jest jakieś wyjście. Chyba że spotkam drużynę koszykarek nimfomanek, to się nie będę bronił. <laughs> Tak sobie myślę teraz właśnie, że chyba nie wejdę na wysoki kamień. Bo tak myślę, kurwa, jest godzina już chyba. Hmm, która tu już jest? Jest godzina. Yy, już mówię, godzina jest yy, czternasta dwadzieścia osiem. Byłem w tamtym roku rowerem, tam, czy dwa lata temu nawet. I tak sobie myślę, chyba jednak nie, nie wejdę. Pierdzielę. Wolę sobie iść na zakręt śmierci tak z skrótowcami. I tak zrobię. Nie, tu chyba... Kurde, nie kojarzę właśnie, czy tu szła, szedł ten Garmin. Ja to muszę zobaczyć, czy w ogóle drogę nie pomyliłem. Czy tam nie miałem skręcić. Nie, dobrze. Idę, a potem tu do góry. Jest kolejna Jakuszyce. Jesteśmy w zakładzie obróbki kamienia, jak widzicie. Zakład chyba nawet się zdaje, że nawet nie ruszył z tego, co czytam komentarze. Ale ładny dinozaur. Wow, widzicie to?
Ładne. Niestety bardzo dużo śmieci. No zresztą jak w każdym tym takim miejscu. Ale takie na urbex jest spoko. Ja mówiłem, syf, kija, kiła i mogiła, kurwa. Według lokalnej informacji kamień ten wydobyto w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku w celu zrealizowania rzeźb przed wybudowaniem wówczas warszawskim Pałacem Kultury i Sztuki, czyli to, to było prze, przed tym. Yy, po prostu to miała być jakaś rzeźba przed pałacem. Te nogi nie miały stać. I w dwa tysiące osiemnastym to przekształcono po prostu w obiekt rzeźbiarski. I tyle. To w ogóle są uni- eksploatowane unikalne złoża granitu karkonoskiego. Widzicie? To jednak coś, coś tam, coś tam ciekawego było. Wiecie co? Jestem trochę zawiedziony. No myślałem, że te stópki będą większe. Tak pokazywali, tak to kurwa, jakie to duże, oj, oj, oj. No to naprawdę takie małe. No tam może trochę większe jest. O, tu dopiero ciosane były. A tu? No tak to wygląda. No trochę jestem zawiedziony, powiem. Ale podobne te stópki miały być gdzieś koło tego postawione, koło Pałacu Kultury. Jak były ciosane. Także troszkę jestem zawiedziony. Troszkę tak. A za to fajny taki kamieniołom. Ale z góry jest widoczek, a już mi się nie chce. Nie chce mi się wspinać, wiecie co? Nie chce mi się wspinać, bo tu można wejść, widać. Cyk, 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 tam, tam. No i zaczynamy zejście do Szklarskiej Poręby. Właściwie to na zakręt. Bo tak wyjdę, tak. Wyjdę jeszcze w Szklarskiej, ale tak zostanie mi z kilometr do zakrętu. O. No to około dwadzieścia trzy kilometry wejdzie w nogach. Tak jeszcze mam taką rozkminę. Bo właśnie wczoraj jak szedłem sobie tak z tej Śnieżki, miałem taką rozkminkę. Czy jeszcze w Szklarskiej, Świeradzowie Zdroju czy Karpaczu mieszka ktoś, kto się tu urodził? Taki rodowity mieszkaniec tego regionu. Bo nie, nie wiem, tak powiem wam, ciężko by było takiego człowieka znaleźć. Według mnie.
No może tutaj, jak widzę te domki, niektóre, bo to widać, że tu jest nowsze budownictwo. Ale tu, no nie wiem, nie wiem, nie powiem. Ale lampa jest, powiem wam. A tam jest wysoki kamień u góry. Tam chciałem iść, ale niestety szkoda mi było, tam podejście, bo już widzę, że to już podejście nieciekawe jest. Ale widzę tam ludzi. O. Chyba nie, no teraz nie będę kończył filmu, zakończę go na wysokim kamieniu. Na, na kurde, zakręcie śmierci. Jestem już na zakręcie śmierci. A widzicie? O, udało mi się dojść tutaj. O, godzinę później jak myślałem, ale udało się. Idę teraz tutaj. Mam nadzieję, że złapię stopa jakiegoś tam przy tych parkingach, ale idę, bo tam mają jeszcze te yy, magnesiki. I tyle. To zakończę dzisiejszy dzień chyba. I tyle. Zaraz muszę się napić, bo w nogach mam ponad dwadzieścia trzy kilometry. pięć i pół godziny. No teraz przeliczyć pięćdziesiąt kilometrów, jakbym chciał przejść z, Karp z, z Karpacza do Świeradowa przez Śnieżkę, to teraz muszę pomyśleć. dwadzieścia trzy, no tak powiedzmy, że pięć godzin dwadzieścia kilometrów, czyli dziesięć czterdzieści i jeszcze, czyli dwanaście trzynaście godzin samego chodzenia by trzeba było. Czyli to by trzeba było taki dzień zrobić, że, żeby wiedzieć, że jest pogoda, nie? I tyle. Dobra. Także do miłego.